A co tu się odjebało? Zobaczcie, jak BMK zagina czasoprzestrzeń. Taki nowy wzorek na drzwiach sobie zrobiłem, a właściwie ktoś mi zrobił. A właściwie to nie mi, tylko żonie. <laughs> Także drzwi do wymiany. Co tu ciekawego z tych uszkodzeń, to są tak, drzwi przednie, no to widzimy, że jest śmietnik. Tutaj kawałek progu jest dziabnięty, ale to tak naprawdę tyle, że nie warto tego robić. Tutaj jest tylko taka ryska. Jest auto trochę brudne i to tak niedobrze widać może, ale jest. Drzwi tylnie. Tutaj miałem ten rancik tak dosyć bardziej zdarty. To machnąłem taką zapraweczkę, że tego nie widać, nie będę tych drzwi wymieniać, bo w sumie dla mnie to nie ma takiej potrzeby. Tutaj będzie, nie, to jest brudne. Czy tu jakieś ryski są na tych tylnych drzwiach? Chyba tutaj w tym miejscu coś. Tak mi się wydaje. Albo to było. Nie, to chyba było. Czy tu błotnik jest gdzieś obtarty? Raczej chyba nie. Także głównie przednie drzwi są do wymiany. Co wam mogę o tym powiedzieć? No w sumie to pokażę wam filmik i z tym też do was przychodzę. Że tak pomyślałem, że filmiki z kamerki, które nagrywam na aucie, zlepię w jeden filmik i wam jakieś takie śmieszne sytuacje może pokażę. No i też ten filmik, jak ta rzeźba powstała, też tutaj będzie. I tak myślę, że pewnie raz na rok, może dłużej, zależy ile tych filmików będzie. Będę wam takiego małego stophama zlepiał. Zobaczymy, co tam ciekawego na tych filmikach udało się zarejestrować, bo jest tego troszkę. Albo ja jeździłem, albo żona i tak coś się tam zawsze zbierało. A właściwie to siemaneczko, bo nie było na początku. <laughs> Czyli co, w tym filmiku, tak jak mówię, będą za chwilę te filmiki, coś sobie tam może pokomentuję te filmiki i sobie je obejrzymy, a w kolejnym filmiku będziemy te drzwi <laughs> wymieniali, więc coś tam dalej związanego z naprawą BMki będzie. Co jest, mordo? <laughs> Mordo, przedstaw się. Przedstaw się. Jestem Fafik. Okej, to lecimy z filmikami.
Ok, tu widzimy sytuację, w której auto przed nami wykona dziwny manewr. Najpierw skręci lekko w lewo, a później zobaczcie sami.
I w tym momencie kobitka się rozmyśliła.
Co ty odpierdalasz, człowieku?
Lekko cofniemy, zobaczymy to jeszcze raz. Tutaj filmik z poprzedniej BM-ki. Prawie wjechało się w tira. Jeszcze raz puścimy. Tu jak widzimy, auto stoi na światłach, czerwone akurat. Ale kogo by to obchodziło? Tutaj dość podobna sytuacja. I hops. Lecimy z kolejnym. No tutaj pogoda była bardzo ulewna i trochę tego deszczu napadało. I w dołkach porobiły się spore kałuże. No i tu będzie mała niespodzianka. Ja akurat zdążyłem troszkę shamować, ale ktoś nie zdążył.
Start recording emergency video.
Tłumik zgubił, kurwa.
Tutaj osiedlowa dróżka i auta wyjeżdżające z parkingu, z miejsc parkingowych. Chyba jakaś pani. Tak ze sporym zapasem te manewry robi. A tutaj przed nami będzie autobus, który sobie włączył tryb zasłony dymnej.
Chyba mu się DPF-ik wypalał. <laughs> Albo mu się DPF-ik pali. A propos pali. Tutaj całe pole się paliło. A tutaj BMeczka przede mną skręcała w prawo i walnęła tylnym kołem w krawężnik, przerysowując felgę.
Dobra, tutaj jakaś wieczorna jazda. Wydaje mi się, że to autko przede mną zajmie zły pas. Tutaj skręcając w prawo mamy dwa pierwsze pasy od prawej do jazdy prosto, a ten całkiem z lewej jest pasem, którym jadą auta z naprzeciwka i ten po prostu tym srebrnym autem ustawił się na pasie, którym jadą auta z naprzeciwka. O, tu mamy taką dosyć soczystą sytuację. Zobaczymy sobie ją z 2-3 razy, bo jest dosyć taka ciekawa. A w sumie dla niektórych nieciekawa.
O, rekord video!
Jechała do pracy autem kiedyś i czegoś się wystraszyła chyba. Podobno. <laughs> I tutaj pękła opona i troszkę dostało zawieszenie.
Nie wiem, czy to coś się zrobiło.
O, tutaj jest ciekawy filmik. Mimo tego, że jadę jak ciota, to <laughs> tylko dlatego, że jest lód. No i tu wszyscy teraz jeżdżą jak cioty. Jechałem jakieś chyba 8 na godzinę z tego co kojarzę. Ale tutaj najciekawszy będzie ten motyw na tym kolejnym skrzyżowaniu. O, to autko co jest tam z przodu. Ona po prostu nie wyrobi. I prawie uderzyło w krawężnik. O, tu kolejny ciekawy filmik. Auto przede mną będzie skręcało w lewo do wjazdu, w którym będzie stało auto. No i nie będą mogli się dogadać i będą stali w miejscu.
I tu w sumie około 100 metrów dalej kolejny jakiś pacjent stał z kołem urwanym czy coś takiego. No, tutaj pan ciekawy się trafił.
No gdzie dziadek idziesz?
Nie ma przejścia.
Nie ma przejścia tu były drogi. No, toż co ty robisz, człowieku?
Dobry, co? Zobacz, kawałek dalej.
Nie!
No.
Rekord video.
Start recording emergency video.
Nie no, po prostu.
Boże, mój szwagier to by wyszedł i by go rozszarpał. O Jezu. No, widzisz, pod koła ci się pchają, Wiolka.
Ale jeszcze samochód pcha, nie zatrzymaj się.
No.
Nie.
Boże.
Boże.
Tutaj auto jadące z naprzeciwka pomyliło kierunki. I ten teraz co takiego zawiasa robił, on prawie pojechał pod prąd tą renówką. Tutaj auto z naprzeciwka jechało z włączonymi długimi światłami i gdy mu mrugnąłem, to on coś tam pokombinował, że mu zgasły już wszystkie światła. I ostatni na dziś taki BMW Driver w Peugeocie. Troszkę poszalał. Okej. I to tyle. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Hej.